Cześć, siemanko widzowie, jestem Szary, a to kolejny odcinek na tym kanale. Znowu po przerwie chcę trochę tak wskrzesić leciutko, nie, wi- nie wiadomo co z tego wyjdzie, ale no tak odcinek nagrać, bo teraz nie wiem, że siedzę w domu, to mi się nudzi. To jeszcze będzie serwer typu dla youtuberów i dla streamerów. Jest już są na nim prace duże. Jeśli ktoś z was nagrywa coś na YouTube'a, też będzie można zagrać. Nie, jeszcze nie, nie wiem, czy będzie premium, czy non premium, bo to wszystko zależy od tych loginów wszystkich. No ogólnie nie wiadomo tego jeszcze. No ale tak, na wszelki wypadek, jeśli to w końcu wyjdzie, to żeby już coś zacząć nagrywać, żeby powoli to wskrzesić ten kanał. No i co, no już podjeżdżamy gościa. Ty na hita. Czemu on mnie tak dziwnie bił? Siema ziomek. No i <laughs> Śnieżka. No. Wow, wow, wow. Czemu jakiś kamień jest taki dziwny na tym teksturpaku? Jezus, dobrze, że zobaczyłem. Jak ja mam zły miecz wziąłem, mam zły miecz. Ty, co jest, co jest? Co się stało? Czemu gościa nie, nie knokowałem? Wreszcie mam całego seta, na pewno będę miał. Okej, ostrość dwójka, super. No i teraz mam sam dół. Na szczęście. Na szczęście będę miał tego. Będę miał skita, dokładnie. Górę, ale tak to bym nic nie miał. Co jest? Skąd? Uhuhu! O, szybko, szybko. Tutaj. Może wiadro będzie, nie ma. Ale gość został zrobiony, oj, oj, oj. Dziękuję, Mike, Michaelu. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to możecie zobaczyć odcinki z The Bridge'a z Michaelem, który mnie nauczył klaczy. Bo tutaj poszedł taki lekki klacz. Dobra, jakieś tam H P mam trochę. Czegoś chce mnie nawalać jajkami, kurde, gdy nawet nad Voidem nie jestem. Moim pomysłem jest to, żeby zaskoczyć na niego. Ty co, gość nie umie trafić śnieżkami, jak ja? No właśnie, właśnie, widzicie, widzicie.
Tutaj chyba przed chwilą graliśmy na tej mapie, czy to nie była ta? A, to nie była ta, ale... Ale, ale... I tak, jest tutaj skrzynka. Jezus, jakbym ja tutaj nie wskoczył, to bym po prostu nie wiem, co bym zrobił. L, L. Oj, ziomek chyba... Chyba, chyba, chyba przegrałeś ten pojedynek. U, nie mam przecież jajek. Uf, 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 uf. Ja wam powiem, że ja muszę chyba sobie załatwić lepszego seta. Ty nawet spodni nie mam, tyle osób zabitych, a spodni zero. Pajęczynka się w sumie może przydać, ale ja muszę się wyhealować. Muszę się jak najszybciej wyleczyć. Sądzę, że ten gość gdzieś kampi, no i zaraz... A nie, dobra. Myślałem, że go strefa zje. Nie, ja pierdolę! Kto wyżej, kto wyżej się zbuduje? No i co, jak ja mam to zrobić teraz? Dobra, patrzcie. No i wyjaśnione. Po co było tak się tutaj, kurde, pruć do mnie? Totalnie bez sensu. To będzie chyba lepsze. Mm, zostało czterech typa. Ja na niego wejdę, od tyłu w niego wejdę. No, to dostałeś, stary, takiego. To idę na niego zleciał. Oj, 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 oj. Uf, uf, już myślałem, że tutaj zginę. Nie, kurde, no nie. No nie gadaj. Mam kilo. No jak ja mam z nim wygrać, z takim gościem, kurde? Z takim gościem, którym bym, gdybyśmy mieli równe sety, bym go na spokojnie naklepał, a tak to widzicie, gość ma jednego killa. No dobra. Spróbujmy ostatnią giereczkę.